Cześć! Bardzo się już stęskniłam za rowerem i za kawą z widokiem, więc wybraliśmy się z Borysem. Cieszę się, że ze mną pojechał, że mi towarzyszył, na taką mini pętelkę w Szczyrku, taką naszą tutaj lokalsową, może mniej znaną turystycznie, więc zdradzimy Wam tajemnicę naszych miejsc. Jest to niewielka trasa, zobaczcie na G P X-ie, taka w sam raz na popołudniową kawę, taka, że do góry wyjadę niecałą godzinkę e-bike'iem, natomiast my jechaliśmy tempem roweru bez prądów, niecałe dwie godziny dostaliśmy się do tutaj. Jesteśmy na siodle, to jest polana e, u zbocza Skalitego. Bardzo urokliwe miejsce, spokojne, niewymagające, więc to jest taka pętla dla każdego. E, każdy sobie poradzi tutaj, żeby wyjechać, czy na rowerze z prądem, czy bez prądu. Zobaczcie, jak tu jest uroczo. <laughs> Mimo tego, że jest długi weekend, w centrum Szczyrku są tłumy ludzi, tutaj jest cicho i spokojnie. A jak się tutaj dostaliśmy? Zobaczcie. Ruszamy, jedziemy kawałek deptakiem w dół Szczyrku, w stronę Buczkowic. Potem w pewnym momencie odbijemy w prawo na Skalite. A wrócimy. O, stąd zjedziemy. W Szczyrku w sierpniu jest strasznie dużo ludzi. My pojedziemy taką mini pętelką, na której prawdopodobnie ich nie będzie, na to liczymy. <laughs> Ta góra przed nami to jest Skalita. My nie będziemy się wspinać na jej szczyt, tylko objedziemy sobie ją dookoła. Szczyrk tętni życiem w sierpniu. Zobaczymy, czy takie tłumy też będą w miejscu, do którego my jedziemy i na trasie. Wydaje nam się, że nie, bo to nie jest takie znane miejsce. Ale my zdradzimy Wam tajemnicę mało znanych miejsc w Szczyrku.
Tutaj skręcamy w prawo i musimy podjechać kawałeczek drogą główną w stronę Buczkowic. Zaraz będzie skręt już na trasę. Po krótkim odcinku jazdy ulicą Graniczną skręcamy w prawo w ulicę Kwiatową i tutaj już będziemy się piąć pod górkę w stronę Skalitego. To się tak przyjemnie podjeżdża, dosyć stromo. Tu jeszcze jest chwilowo asfalt, ale zaraz się skończy i będzie taka droga szutrowo-kamienista. Kończy się asfalt i zaczyna się już taka przyjemna droga leśna. Taki typowy dojazd pożarowy, w którym przyjemnie się jedzie i rowerem elektrycznym, i rowerem tradycyjnym, na którym jedzie nasz syn. Poczekam tutaj na niego, bo wiadomo, że e-bike'iem to szybciej <laughs> jadę. Stąd fajnie widać Klimczok. Zdradzamy takie nasze szczyrkowskie tajemnice odnośnie tras takich mniej znanych, mniej uczęszczanych przez turystów, ale wychodzimy z założenia, że trzeba się dzielić fajnymi miejscami, bo wiecie, że ruch, czy pieszy, czy rowerowy to samo zdrowie, chyba że są wypadki, tak jak się u nas wydarzył, ale poza wypadkami to jednak samo zdrowie, <laughs> więc trzeba jeździć, a ta trasa jest świetna, bo jest łatwa, krótka, przyjemna, widzicie, i na rowerze tradycyjnym, i na e-bike'u to już w ogóle pikuś. Także dojedziemy do fajnego miejsca, zobaczycie wkrótce.
Miałam tu dzisiaj jechać sama, ale mój syn chciał jechać ze mną. To jest bardzo miłe i cieszę się, że tak jest, że chce jeździć ze mną. I jest tak, jak myśleliśmy. Nie spotkaliśmy jeszcze nikogo na szlaku. W centrum Szczyrku tłumy ludzi. Naprawdę dzisiaj były tłumy. A tutaj puściutko, przyjemnie, cicho. No rewelacja. Takie miejsca to my lubimy. I lubimy się nimi dzielić z wami. To jest trasa o takim ciągłym, lekkim nachyleniu, nie? Jest to męczące, czy jak się masz?
Nie no, bardzo łatwo.
Że, że łatwo. I już wyłania się naszym oczom Skrzyczne. Tu będzie bardzo ładna panorama z tej strony. Objechaliśmy już praktycznie Skalite, jesteśmy z drugiej jego strony, jeżeli chodzi o widok ze Szczyrku. O, zobaczcie, widać wieżę na Skrzycznym. Punkt widokowy. Pięć kilometrów za nami już. No, nie czuć tego, nie?
No w ogóle.
Jesteśmy na takim przyjemnym rozwidleniu. Tutaj schodzi się, zjeżdża do Godziszki. Czasami stamtąd sobie spacerujemy, biegniemy właśnie na siodło. A tu jest takie ładne miejsce, skały, no i ławeczka, której jeszcze jakiś czas temu nie było. Jedziemy dalej. Jeszcze kawałeczek zostało nam do polanki na siodle. Chociaż to miejsce na wypicie kawy też byłoby całkiem w porządku, bo jest ławeczka, są skały. No nie za bardzo tu jest widok, więc jednak jedziemy dalej na polankę na siodle, bo tam będzie widok, ale to za moment. Spotkaliśmy właśnie grupkę rowerzystów, którzy tą samą pętlę, co my, robili od drugiej strony. Spotkaliśmy ich na początku, tam skoncertowaliśmy, oni już teraz tu zjeżdżali. Tu jest dłuższa, e, większa odległość od tej strony, którą teraz tutaj podjeżdżamy, jest dalej. Z tamtej strony z kolei jest stromiej i krócej, więc to już dowolna wersja, jak chcecie. No, jesteśmy już prawie na miejscu. Tutaj już widać polankę, na której wypijemy kawkę. No, jesteśmy na miejscu, jest puściutko. Jedna pani tylko sobie odpoczywa. No to jest bardzo fajne miejsce. Nie takie popularne, widokowe, przyjemne. O, tutaj można zobaczyć, jak wyglądała nasza trasa. Jechaliśmy tutaj od mostku, pamiętacie, na początku. Jechaliśmy deptakiem do ulicy Kwiatowej, czyli tutaj. Tutaj jechaliśmy tą drogą szutrową, która tu nie jest zaznaczona. Objechaliśmy Skalité. Jesteśmy teraz w tym miejscu i zjedziemy sobie później drogą leśną do mostku z powrotem. Taka pętelka. Przyjemna. Jest tu wiata, gdzie można się schronić.
I miejsce na kawę z widokiem. Ta polanka jest piękna. To jest bardzo przyjemne miejsce. I zobaczcie, mimo długiego weekendu puste, widokowe, łatwo dostępne. No, Borysek nie może usiedzieć na miejscu <laughs> i musi się trochę pobawić. <laughs> Nagrywasz jakiś film?
Na razie nie.
Jak będziemy zjeżdżać chyba, nie? To zjeżdżamy powoli, nie? Kawa wypita. Opuszczamy polankę i kierujemy się tam. Teraz kawałeczek do góry i za chwileczkę stromo, stromo w dół do centrum. Będziesz jechał ostrożnie?
Raczej tak.
Proszę. Tata połamany, to ja boję się o syna. Tędy można dostać się na Skrzyczne. My pojedziemy tutaj w dół, tam gdzie Borys stoi. Przyjechała grupka rowerzystów, a my już opuszczamy polankę i wracamy ulicą Leśną do centrum. Miał jechać spokojnie. Zjazd z siodła jest bardzo przyjemny, jedzie się lasem. E, tutaj już dojeżdżamy do płyt. Będziemy kierować się w prawo w ulicę Leśną, do centrum Szczyrku dojedziemy. A tam stoją samochody turystów, którzy wybrali się dzisiaj na Skrzyczne. My ominęliśmy tłumy tym naszym siodłem. Zjazd to jest długi bardzo. E, ciągle takimi płytami się jedzie.
No i taką drogą dostaniemy się już do końca naszej dzisiejszej pętelki. Po około dwóch kilometrach płyt dojeżdżamy do miejsca startowego, do mostku, który widzicie w dole, i tym samym nasza pętelka się zamyka. Pętla miała osiem i pół kilometra. Przejechaliśmy ją razem z wszystkimi odpoczynkami i kawką w dwie i pół godziny. Jak Ci się jechało?
Mega fajnie.
No, bardzo przyjemna. Taka na luzie, mini pętelka w Szczyrku, taka na początek, dla początkujących. Idealna. Pa, do następnego razu. Po takiej trasie najpyszniejsze są lody. Mamy tutaj takie jedno z naszych ulubionych miejsc. Ósemka Cafe w centrum. Pyszne świderki.